Cześć wszystkim, tu Boreq i dzisiaj film o podstawach montażu noktowizji. Sądzę, że temat noktowizji jest interesujący dla dużej grupy strzelców. I nie ma się co dziwić, bo po prostu jest to interesująca technologia, która daje nam realne możliwości. Osobiście uważam, że dobrze mieć podstawowe umiejętności pracy z noktowizją. Problem w tym, że to jest dość, powiedzmy, szeroki temat i niestety taki, od którego mega łatwo się odbić. Jak zaczniemy się zgłębiać, to trzeba sporo cierpliwości, żeby z czasem zrozumieć, o co chodzi ludziom na forach i grupach tematycznych w sieci. Brakowało mi kogoś, kto w przystępny sposób wytłumaczy zagadnienia związane z obsługą noktowizji, tak żebym nie czuł się głupi i w miarę wszystko zrozumiał. Niestety, duża grupa twórców łatwo wpada w pułapkę specjalistycznego żargonu i zakłada, że widzowie posługują się tym samym słownikiem. Nie pomaga fakt, że sporo materiałów pochodzi z zagranicznego YouTube'a, a niestety niewiele z nich znajdziemy po polsku. W moich filmach zatem przyjmiemy, że to materiały dla początkujących, którzy chcą wejść w temat. Będzie zatem sporo uproszczeń i może tłumaczenia kwestii oczywistych dla ludzi mocno siedzących w temacie. Ale hej, każdy kiedyś musi zacząć i może nie każdy ma czas zagłębiać się w temacie. Obiecuję Wam też, że postaram się w miarę możliwości unikać określeń anglojęzycznych. W końcu Polacy to nie gęsi i swój język mamy. A przynajmniej będę raczej tłumaczył te anglojęzyczne zwroty. W tym filmie zaczniemy od bardzo podstawowej kwestii, czyli montaży. Omówimy sobie zatem, jak zaczepić noktowizor do swojej głowy, tak żeby nie trzeba było go trzymać ręką przy oczach. Oczywiście na rynku jest sporo rozwiązań i też by był to w miarę zwięzły materiał, to zajmiemy się tymi najpopularniejszymi. Z tego samego powodu skupię się na opisywaniu montaży dla monokularów, bo są one chyba najbardziej rozpowszechnionym rodzajem noktowizorów wśród osób początkujących. Zanim przejdziemy do konkretów, to wspomnę jeszcze o tym, że partnerem dzisiejszego filmu jest Aurora NVD. Dostarczyli oni m.in. noktowizory do przygotowania tego materiału. Opowiem Wam o partnerze dzisiejszego filmu w dalszej części, więc pamiętajcie, by zostać do końca. Przejdźmy więc do konkretów. Długo zastanawiałem się nad tym, jak ułożyć ten film. Zaczniemy więc z braku lepszego pomysłu od strony użytkownika, kończąc na samym urządzeniu. Po drodze omówimy sobie poszczególne elementy, a na końcu zastanowimy się, jak wszystko złączyć w całość. Zatem, co musimy mieć na głowie, żeby zamontować noktowizor? W zasadzie są dwa główne rozwiązania. Pierwsze jest w miarę oczywiste, to jakiegoś rodzaju hełm. Drugi to taka uprząż nazywana czasami skull crusherem lub nightcapem. Te dwie ostatnie nazwy to trochę jak nazywanie wszystkich butów sportowych Adidasy. Skull Crusher i Nightcap to po prostu nazwy dwóch konkretnych produktów uznanych producentów. Tego typu uprzęże zakładamy na głowę i dają one nam na czole montaż do przyczepienia dalszych elementów zestawu do zamocowania noktowizji. Jest sporo takich produktów i oczywiście są też ich chińskie kopie. Generalnie przyjmuje się, że to dobre rozwiązanie, jak zależy nam na niskiej wadze i gdy niekoniecznie stosujemy noktowizję w takim kontekście militarnym. Ludzie używają takich uprzęży do wędrówek nocą po lesie czy w górach lub gdy jeszcze nie dorobili się dedykowanego hełmu pod noktowizję, Bo czasami takie uprzęże są dodawane w zestawie z noktowizorami. Wróćmy zatem do hełmów. Tak naprawdę większość z nich ma montaże pod noktowizję. Tutaj wybór jest naprawdę szeroki. Można robić jak deltasi w latach 90. i przykręcać sobie montaż pod noktowizję do kasku rowerowego, ale w zasadzie całkowicie jest to niepotrzebne. Nawet airsoftowa kopia hełmu będzie odpowiednia. Tutaj zresztą możecie zobaczyć mój kask, który jest właśnie dedykowany głównie do rozgrywek airsoftowych i sprawdza się całkiem dobrze. Na drugim spektrum osi kosztów są hełmy z ochroną balistyczną. Powiem tak, w kontekście mocowania noktowizji to, jaką normę balistyczną spełnia hełm, jest kwestią drugorzędną. Jeżeli dopiero zaczynacie, to moim zdaniem nie ma sensu dopłacać do balistyka. Łatwiej jest kupić kask niebalistyczny i zacząć trening po to, by z czasem ewoluować swoje wyposażenie. Ogólnie konfiguracja hełmu to spokojnie materiał na osobny film. Nie ma sensu się teraz nad tym rozwodzić. Zarówno w hełmie balistycznym, jak i nie musimy mieć interfejs montażowy do noktowizji, który nazywamy z angielskiego shroud. Podobny interfejs montażowy znajdziemy też w omawianych wcześniej miękkich uprzężach na głowę. Jest naprawdę dużo różnych rozwiązań tego typu i jeszcze więcej chińskich kopii. Są takie montaże, które są niejako wtopione, będą częścią zewnętrznej skorupy hełmu, ale są też takie, które są przykręcane. Są metalowe i takie zrobione z tworzyw sztucznych. Zwróćcie uwagę, że mają one zwykle podobną budowę. Na środku jest taka kwadratowa przestrzeń, takie wycięcie, w które montujemy kolejne elementy naszej taktycznej układanki. Są one otoczone dalszymi wycięciami, w które wpinamy dalszy sprzęt na takie zatrzaski. I tym właśnie się teraz zajmiemy, tym dalszym sprzętem. Kolejny krok na drodze między naszą szlachetną czaszką a noktowizorem jest to żuraw na noktowizję. Oczywiście mamy ich kilka różnych rodzajów i ten film nie jest miejscem na polecanie konkretnych produktów. Na koniec dnia będą one różniły się głównie tym, jakie możliwości regulacji mają i czy są oryginalnymi konstrukcjami, czy kopiami montażu używanych w wojsku. Mocowanie żurawia do hełmu są mniej więcej wszystkie w jednym standardzie. Jak pokazywałem wcześniej, to takie kwadratowe wycięcie i na żurawie mamy występy, które wpinają się w wycięcia w okienku na hełmie. Idąc dalej w stronę noktowizora, czyli jakby na drugim końcu żurawia, mamy z angielskiego mocowania typu dovetail lub bayonet. I to jest właśnie podstawowa różnica między rodzajami żurawi na noktowizory. A przynajmniej to taka różnica, która ma realne znaczenie. Omówimy sobie zatem te dwa standardy. Zaczniemy od tego starszego, czyli mocowania bagnetowego Bayonet Mount. Jak widzicie, na żurawie mamy takie prostokątne wycięcie, w które wpinamy na zatrzask dalsze elementy naszej taktycznej układanki, które sobie za chwileczkę omówimy. Mocowanie typu dovetail to taki klin, który wczepiamy w nasz żuraw na hełmie. I powiem Wam tak, jeżeli macie wybór, to stawiajcie na to drugie rozwiązanie, czyli ten taki klin typu dovetail. Zwykle takie montaże są bardziej pewne, wyraźnie klikają na miejscu, przez co zakładając noktowizor na głowę mamy większą pewność, że wskoczył on na miejsce poprawnie.
Dovetail, przynajmniej z moich doświadczeń, jest też bardziej pewnym rozwiązaniem i mniej się buja. Gdy kupujecie jakiś gotowy noktowizor, to często w zestawie jest montaż w standardzie bagnetowym, bo są one po prostu tańsze. Powiem tak, jeżeli macie takie rozwiązanie w zestawie fabrycznym, to na początek wystarczy. Wymiana wszystkiego na inny standard to koszt kilkuset złotych, a robią w zasadzie tę samą robotę, więc nie czujcie się gorsi tylko dlatego, że używacie starszego standardu montażu. Tą wiedzą możemy przejść dalej. Ostatnim elementem, jaki stoi na drodze między nami a noktowizją, jest J-arm, czyli po naszemu ramię typu J. Skąd taka nazwa? No teoretycznie te elementy mają kształt literki J, a przynajmniej te starsze, tradycyjne ramiona tak miały. Tutaj podobnie jak w żurawiach do noktowizji mamy dwa standardy, bo ten element wpina się w żuraw. Mamy kliny typu dovetail oraz mocowanie standardu bagnetowego. Ramiona typu J mogą mieć różne kształty i są wykonane z tworzyw sztucznych lub z metalu. Jest naprawdę dużo różnych produktów tego typu i nie ma się co dziwić, bo jak ktoś produkuje akcesoria do noktowizji, to J-Arm jest chyba najłatwiejszym do wytworzenia produktem opartym o własny projekt. Jeżeli jesteście początkujący, to nie spinajcie się specjalnie. Ważniejsze niż to, z czego wykonane jest ramię i jaki ma konkretny kształt, jest to, w jakim jest standardzie mocowania do żurawia. Poza tym na początku, jak nie macie tego elementu w zestawie z noktowizorem, to kupcie jakiś najprostszy, podstawowy i z czasem najwyżej dojdziecie do czego, czego Wam brakuje. Ramiona typu J są relatywnie tanie, więc nie ma problemu, żeby z czasem kupić sobie jakiś lepszy, taki bardziej wyszukany element tego zestawu. Zamiast J-Arma stosuje się też czasami mostki, po angielsku bridge. To rozwiązanie, które najczęściej stosujemy, jak chcemy sobie połączyć dwa monokulary w jeden dwuoczny noktowizor, taki z dwoma przetwornikami po jednym na każde oko. Albo jest to też często stosowane, gdy chcemy sobie sprawić zestaw noktowizji i termowizji. Zwykle mostki, jako że są relatywnie nowym wynalazkiem, to robione są już z klinami typu dovetail i to myślę, że na razie nam wystarczy, żeby nie wchodzić zbytnio w szczegóły. Wróćmy do montowania zwykłego, początnego monokularu. Dobra, teraz jak omówiliśmy sobie podstawowe elementy, to zastanowimy się, jak ożenić je razem. Przejdziemy sobie w odwrotnej kolejności niż do tej pory, czyli od noktowizora do hełmu. Najczęściej ramię typu J przykręcamy do noktowizora standardowym gwintem statywowym. Jak widać, mają one często dość duże i łatwe do przykręcenia śruby. Są inne standardy, ale zakładamy, że montujecie noktowizor w stylu popularnego PVS-a 14 lub podobnego, żeby nie komplikować. Jak już mamy to razem wszystko skręcone, to można przejść do tego, by zamontować żuraw na nasz hełm. Tutaj w zależności od tego, jaki mam żuraw, to trzeba będzie się zastanowić, jak się go blokuje na miejscu. Niektóre mają jakieś tam zapadki. Jak widzicie, z czterech elementów, które mamy w całym zestawie, najpierw robimy sobie takie dwie pary, włączymy ramię typu J z noktowizorem oraz żuraw z hełmem. I teraz czas, żeby połączyć te dwie pary w jedność, która pokazuje innym, że macie dużo pieniędzy i lubicie je wydawać na kosztowne gadżety. W zależności od tego, czy zdecydowaliście się na montaż bagnetowy, czy kliny typu dovetail, to będą drobne różnice, ale generalnie w obu przypadkach sprowadza się to do umieszczania elementu męskiego w żeńskim. I w praktyce ten ruch jest najczęściej wykonywany.
Jak potrzebujecie zdjąć noktowizor z głowy, to odpinacie go na styku J-arma i żurawia. Jak sobie popatrzycie, to właśnie dlatego żurawie mają bardzo takie łatwe do wyczucia wypustki, zaczaski, żeby łatwo sobie odpiąć noktowizor z głowy. Ramię typu J zwykle zostaje wkręcone na nasze urządzenie, a żuraw zostaje zamontowany na hełmie. A jeżeli chcecie mi pomóc w rozwoju kanału, to macie możliwość wsparcia poprzez różne sposoby. Przede wszystkim macie możliwość postawienia wirtualnej kawy. Jest to wsparcie z minimum formalności, które może być nawet jednorazowe. Dodatkowo, jak wolicie funkcję YouTube'a, to macie do dyspozycji jednorazowe podziękowania i cykliczne wspieranie. Nie zapomnijcie o możliwości podbicia filmów. Dzięki temu będę w stanie trafić do większej grupy odbiorców. Znajdziecie tę funkcję oglądając film na telefonie. Tam jak zejdziecie sobie na dół do sekcji komentarzy i przesuniecie w bok, to powinna być widoczna. Czas teraz przejść do podsumowania. Mam nadzieję, że z dzisiejszym filmem udało mi się wytłumaczyć, jak połączyć sobie noktowizor z hełmem czy inną uprzężą, jakiej używamy. Łatwo się pogubić w świecie różnych montaży i standardów. Myślę, że teraz macie przynajmniej ogólne pojęcie, jakie elementy są w ogóle potrzebne. To da Wam wstęp taki teoretyczny, który będzie pomocny, gdy wybierzecie się na zakupy. A jeżeli interesuje Was temat noktowizji, ale jeszcze nie możecie sobie z różnych powodów pozwolić na własne urządzenie, to mam dla Was ciekawą alternatywę. Wpadnijcie do Aurora NVD, czyli partnera dzisiejszego filmu. Oferują oni możliwość wypożyczenia noktowizji. To super sposób, żeby zacząć swoją przygodę z tym sprzętem. Na początku dobrze jest sobie po prostu pochodzić w noktowizji i zobaczyć, jak wygląda świat widziany przez noktowizor. Do tego wcale nie musimy kupować swojego urządzenia. Możemy je po prostu wypożyczyć, a do tego polecam właśnie Aurora NVD. Uprzedzam tylko, że bardzo łatwo się wkręcić i jak już spróbujecie, to zaraz zaczniecie sprawdzać sobie, gdzie kupić noktowizor na własność. Namiary na partnera filmu znajdziecie w opisie tego filmu. Niektóre z tematów zawartych w dzisiejszym filmie na pewno warto byłoby rozwinąć, na przykład jak ustawić sobie sprzęt na hełmie, jak korzystać z regulacji położenia noktowizora na żurawiu i tak dalej, i tak dalej. Na pewno zrobię o tym dla Was osobne materiały. Będą też takie tematy związane bardziej z samymi noktowizorami i przede wszystkim z tym, jak znaleźć i kupić sobie tani, a dobry noktowizor. Dlatego, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam Was do subskrypcji i przy okazji do zostawienia lajka, bo bardzo mi to pomoże w rozwoju. Wpadnijcie też na inne moje media społecznościowe po więcej strzeleckich treści. Na razie to będzie wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu.